Tu Radio Kielce. Słuchasz i wiesz.
Rozmowa dnia.
Przed mikrofonem Michał Kita, gościem Radia Kielce jest dziś Andrzej Pruś, przewodniczący Sejmiku Województwa Świętokrzyskiego. Dzień dobry.
Dzień dobry Państwu, dzień dobry Panie redaktorze.
Panie przewodniczący, ponad sto czterdzieści jeden milionów złotych trafiło do województwa świętokrzyskiego w ramach Rządowego Funduszu Rozwoju Dróg. Czy pozwoli to na skok cywilizacyjny, nowy impuls rozwojowy dla tych samorządów?
No tak jak w poprzednich rozdaniach z tego funduszu, bo to jest kolejny od dwa tysiące dziewiętnastego roku, myślę, że nie tylko pozwoli, ale przyczyni się wprost, bo te inwestycje są, są ciągle realizowane. W tej chwili te sto czterdzieści jeden milionów to jest, jak dobrze pamiętam, na sto pięć inwestycji drogowych na drogach gminnych i powiatowych. A nie wszyscy pewnie wiedzą, że Świętokrzyskie, mimo że jest jednym z najmniejszych województw, to mamy jedną z najbardziej rozwiniętych sieć dróg publicznych właśnie w zakresie dróg gminnych i powiatowych. I tutaj wielki ukłon w stronę rządu, że to jest dowartościowywane też wysokością takich dotacji, bo ona na województwo jest jedną z najwyższych w kraju. I tak jak było w poprzednich rozdaniach, powiem kolokwialnie, z tego funduszu, odniosło to skutki. Dzisiaj tylko trzeba oczekiwać, że ta skomplikowana, trudna sytuacja finansowo-ekonomiczna nie utrudni samorządom tych dróg w przetargach na realizację tych inwestycji, bo często bywało tak, że przetargi wychodziły znacznie drożej niż zakładał inwestor, czyli samorząd. Mam nadzieję, że teraz takich przeszkód nie będzie albo będą w takim stopniu, że samorządy sobie z nimi poradzą i te inwestycje uda się z tego funduszu zrealizować. Ale to nie koniec, bo już w tej chwili w piątek czy w czwartek zakończył się u wojewody nabór na kolejną odsłonę tego funduszu. Tam jest około pięćdziesiąt milionów do rozdania w naszym województwie i ona dotyczy remontów na drogach gminnych i powiatowych. Remonty to taka najłatwiejsza inwestycja w tym zakresie, nie wymagająca skomplikowanej dokumentacji, poszerzania tej drogi, pasa drogowego, tylko remontu nawierzchni. Myślę, że tutaj też samorządy, nie, nie wiem jeszcze ile tych wniosków wpłynęło, ale myślę, że tu samorządy też zdołają to dobrze wykorzystać i to w ciągu miesiąca, najpóźniej dwóch będziemy, wojewoda pewnie będzie kierował też listę takich rekomendacji na dofinansowanie tych dróg w zakresie remontów.
Należy wspomnieć, że w ramach tej edycji Funduszu Rozwoju Dróg po raz pierwszy z dotacji mogły skorzystać takie duże miasta jak Kielce i stolicy województwa się to udało, ponad dwadzieścia trzy i pół miliona złotych.
Tak, to jest taka, taka nowa odsłona w tym zakresie, dlatego że te duże miasta, szczególnie wojewódzkie, były tutaj troszkę pozbawione argumentów w zakresie y, tych inwestycji drogowych realizowanych właśnie z tego programu. Teraz rząd umożliwił taką odrębną ścieżkę dla tych miast i tutaj bardzo się cieszę, że Kielce zgłosiły takie newralgiczne dla miasta inwestycje. Wartość to jest ponad czterdzieści milionów, bo Kielce tutaj dostają pięćdziesiąt procent dofinansowania. Drugą, drugą część tej kwoty trzeba dołożyć z budżetu miasta, ale sądzę, że tak jak w przypadku gmin i powiatów, to też przyczyni się nie tylko do płynności ruchu w mieście, w tych miejscach, które będą modernizowane, ale także do poprawy bezpieczeństwa.
Teraz nieco zmieńmy temat. Młodzieżowi radni sejmiku apelują o obniżki egzaminów na prawo jazdy dla swoich rówieśników. Czy seniorski sejmik przychyli się do tej inicjatywy?
Na pewno trzeba go szanować. Młodzieżowi radni wypowiedzieli się na temat projektu uchwały, który w tym zakresie jest przygotowany pod obrady sejmiku. To mają do tego prawo i jak najbardziej powinni takie rzeczy robić, upominając się nie tylko o przedstawicieli swojego pokolenia, ale także po tych, którzy po nich idą. Przecież to prawo zostanie na, na przyszłość. Tak, młodzieżowi radni tutaj apelują o pewne obniżki, niewielkie obniżki w zakresie samych egzaminów na prawa jazdy, które prowadzi Wojewódzki Ośrodek Ruchu Drogowego w Kielcach. To nie dotyczy, żeby wszystko było jasne, nie dotyczy jakichś ulg w opłatach za kursy i tak dalej, tylko za sam ten egzamin, bo no tutaj jesteśmy w stanie jako samorząd województwa mieć wpływ na takie rzeczy. Jak sprawa się zakończy, tego nie wiem, natomiast dziękuję młodzieżowym radnym, że trzymają rękę na pulsie i myślą cały czas o przedstawicielach swojego pokolenia, także w zakresie wydatkowania środków, a przecież to jest jedna z tych rzeczy, o którą musimy dbać, aby młodych ludzi zachęcać, aby właśnie tutaj zostawali po studiach, po szkole, aby tutaj tworzyli swoje miejsce do życia i mieszkania w przyszłości.
Ponownie temat zmieniamy, ponieważ dziś w Wojewódzkim Domu Kultury kolejne spotkanie w ramach Akademii Prawa i Sprawiedliwości, Akademii Samorządowej. Czy warto brać udział w tego typu wydarzeniach?
Tak, no w Świętokrzyskim to jest tradycja. Dzisiaj inne regiony już prowadzą podobne przedsięwzięcia również i nie są to, żeby było wszystko jasne, przedsięwzięcia partyjne, pomimo tego, że organizują to ludzie Prawa i Sprawiedliwości od bardzo wielu lat. Świętokrzyska Akademia Samorządowa, jak dobrze pamiętam, to wzięła swoje początki dwa tysiące dwunasty dwa tysiące trzynasty rok. To już parę lat dorobku w tym zakresie jest. Spotkania, szkolenia, wykłady adresowane przede wszystkim do samorządowców albo potencjalnych samorządowców w zakresie zaznajomienia z systemem prawnym, aktami wykonawczymi w tym zakresie i rzecz bardzo pożyteczna. Dzisiaj będziemy gościć profesora Krzysztofa Szczuckiego, szefa Rządowego Centrum Legislacji, a więc takiej instytucji, która zajmuje się przekuwaniem na język ustaw tych wszystkich rządowych pomysłów w zakresie regulacji prawnych. I myślę, że to będzie doskonała okazja, aby porozmawiać nie tylko o tych sprawach dotyczących samorządów, ale także o tych, które ponad samorządy wykraczają, jak chociażby głośna ostatnio sprawa skierowania przez prezydenta Andrzeja Dudę, przyjętego już przez parlament projektu ustawy o Sądzie Najwyższym. Myślę, że tu też będzie okazja z konstytucjonalistą, jakim jest profesor Szczucki, porozmawiać na temat tego, jaka może być przyszłość w tym zakresie w naszym kraju.
Czy pana zdaniem taki krok prezydenta opóźni wypłatę pieniędzy z Krajowego Planu Odbudowy, czy te pieniądze w ogóle przed wyborami parlamentarnymi Polska uzyska?
No tutaj konia z rzędem temu, kto by trafił i trafnie wyrokował. Po pierwsze tak, no prezydent nie zrobił niczego złego, korzysta ze swoich konstytucyjnych uprawnień jako głowa państwa, ma prawo to zrobić. I być może dobrze, że ma prawo, bo wcale nie jest tak, że wszyscy wszystkie rozumy pozjadali i może się okazać, że pan prezydent w tych swoich zastrzeżeniach dotyczących w ogóle funkcjonowania systemu wymiaru sprawiedliwości w Polsce może mieć rację. Zobaczymy, co na to Trybunał Konstytucyjny. To jest jedyna instytucja, która w zakresie zgodności ustaw z konstytucją może się wypowiadać oficjalnie i, i te orzeczenia są ostateczne w tym zakresie. Co do tego, jaka będzie dalej historia K P O, no ja nie potrafię wyrokować. Ja mam nadzieję, że będzie dobrze, chociaż życie dyktuje całkowicie inny scenariusz. Na szczęście dzisiaj rząd nie czeka na łaskę, powiem kolokwialnie, Unii Europejskiej, której jestem gorącym zwolennikiem. I rząd realizuje Krajowy Plan Odbudowy. Przecież niektóre rzeczy, które już są realizowane, są finansowane, tak powiem, na wyrost ze środków, które powinny być z Krajowego Planu Odbudowy. Dzisiaj na szczęście polskie państwo funkcjonuje sprawnie, finanse publiczne są na tyle wydolne, aby rząd mógł sobie na to pozwolić i finansuje te programy właśnie w ramach Krajowego Planu Odbudowy, licząc na to, że w niedalekiej przyszłości będzie można te środki zrekompensować z tych, które Unia nam wypłaci. Dotyczy to chociażby głośnego programu Maluch Plus, w zakresie którego też odbywa się u nas w województwie w tej chwili nabór na tworzenie miejsc w żłobkach i przedszkolach. I tutaj rząd nie czeka na to, aż, aż te pieniądze spłyną, tylko już realizuje, w nadziei, że w niedalekiej przyszłości uda się to zrekompensować. Te środki są potrzebne niewątpliwie, szczególnie polskiej gospodarce po tych zachwianiach nie tylko pandemicznych, ale i wojennych. Ciągle jesteśmy krajem przyfrontowym, takim ważnym hubem w zakresie też zabezpieczania i zaopatrywania naszych sąsiadów na Ukrainie, nie tylko w broń. Cały czas przecież też gościmy uchodźców. To również są koszty dla budżetu państwa i, i od nich się nigdy nie będziemy uchylać. No ale trzeba też myśleć racjonalnie o tym, aby państwo na tego typu przedsięwzięcia po prostu wyrobiło. Środki z Krajowego Planu Odbudowy z pewnością byłyby tutaj polskiemu rządowi i samorządom także szczególnie pomocne.
Panie Przewodniczący, to już tak na zakończenie krótko, czy powstanie w Połańcu, ewentualne powstanie w Połańcu elektrowni atomowej byłoby korzystne dla naszego województwa?
No myślę, że tak, no tego typu inwestycje związane w dzisiejszych czasach też z zabezpieczeniem energetycznym są niezwykle istotne nie tylko dla gospodarstw domowych, ale przede wszystkim dla przemysłu. I myślę, że w tym zakresie tutaj, kiedy dzisiaj realizując założenie Zielonego Ładu, choć w zakresie energii atomowej Unia się tutaj sceptycznie wypowiada, ale będziemy w stanie rzeczywiście realizując takie inwestycje dobrze się w te projekty również wpisać. Jeżeli to byłoby w Połańcu, to tym bardziej dla nas dobrze, przede wszystkim dlatego, że, że w regionie bylibyśmy bezpieczniejsi, ale także pewnie mielibyśmy szansę stworzenia wielu nowych, stabilnych miejsc pracy.
Bardzo dziękuję. Przypomnę, Andrzej Pruś, przewodniczący Sejmiku Województwa Świętokrzyskiego, a także doradca wojewody, był gościem porannej rozmowy dnia w Radiu Kielce.
Bardzo dziękuję, miłego dnia Państwu życzę.